Hejo, witam Was w pierwszym grudniowym vlogu. Mam nadzieję, że jak to widzicie, już jesteście w świątecznym klimacie. A więc y, przychodzimy do Was z szybkim update'em, takie y, nasze myśli na temat Wednesday, które oglądaliśmy w, w,
No nie wiem już.
na przełomie listopada, <laughs> jakoś grudnia powiedzmy.
No, przełom listopada, grudnia, jakby Judyta oczywiście obejrzała szybciej.
Ja.
Ja zaczęłam szybciej, ale Judyta skończyła szybciej. E, jakby ktoś nie wiedział, bo się, nie wiem, chowa pod kamieniem, to Wednesday to jest nowy serial Netflixa na podstawie e, rodziny Addamsów.
Zainspirowany, może nie wiem.
No tak, zainspirowany, e, czyli właśnie jest to serial o jednej z postaci, czyli o Wednesday, e, córce e, Morticia i Gomeza, aktorki.
<laughs>
Okej, więc nasze Judy przemyślenia, czy nam się podobało?
Hmm, takie średnie w sumie, że powiem Wam tak, jako na produkcję rodziny Addamsów to jest to bardzo rozczarowujące, a tak no to jako normalna teen drama, no to jak normalna teen drama, no.
Overall. No zależy, jak na to patrzymy, tak. Jak na serial dla nastolatek to jest to świetne. Ym, znaczy świetne, no w sensie typowe, może tak. Yy, na pewno jakby wyróżnia się klimatem, yy, wyróżnia, no że jest fajny klimat, yy, super muzyka, pięknie jest to jakby wizualnie zrobione. Gra aktorska so-so, to sobie zaraz opowiadamy jeszcze o tym. Yy, no mi się to bardzo kojarzyło z Sabriną, jeśli chodzi o...
No to jest taki Riverdale, Sabrina kolejne, no mówię, taka kolejna właśnie duża teen drama.
Mhm. Teen drama, tak, no yy, jakby jaki jest tutaj nasz problem, dlaczego to jest mało Addamsowe?
<coughs> No po pierwsze, no chcieli tutaj wszystko, przelali tutaj w Wednesday, więc no cała reszta rodziny Addamsów bardzo jest po macoszemu potraktowana. Uważamy, że i casting, i samo napisanie postaci jest trochę do dupy, że się tak wyrażę. I no, bardzo niewierny.
No bo tutaj mamy taką historię, że Wednesday trafia do e, nowej szkoły, do Nevermore. Rodzice ją tam przenoszą, jako że w zwykłych szkołach nie bardzo sobie radzi, e, robi właśnie typowe rzeczy Addamsowe, więc tutaj już mamy jakby ten błąd fabularny, że...
Tak, początek był dobry, nie? A potem poszło jakoś tak.
Znaczy, no właśnie dla mnie nie był dobry, w sensie takim, że dlaczego rodzice mieliby prze, przepisywać Wednesday do... E,
Znaczy w sensie, że był właśnie taki Addamsowy, nie? Że Wednesday się zachowywała <laughs> tak jak Wednesday.
tak, że Wednesday się zachowała jak Addams, czyli że jakby no Jeśli ktoś się tutaj znęcał nad jej bratem, no to ona go karała, tak? E, tak no właśnie jak, jak Addamsowie, czyli e, krwawo. No i tutaj właśnie rodzice za to ją przepisują do innej szkoły i to jest Fafciu.
Znaczy no, nie za to ją przypisują, co została wyrzucona ze swojej szkoły i po prostu no musi gdzieś indziej się udać. Nie? A że to jakaś ósma szkoła, to przepisują ją do szkoły, w której tam Morticia i Gomez kiedy chodzili kiedyś.
To dla mnie pierwsze pytanie, dlaczego ona od samego początku nie chodzi do tej szkoły, skoro jej rodzice tam chodzili i jest to typowa szkoła dla odmieńców, tak?
No.
Odmieńców.
I mają same świetne wspomnienia, wiecie, lata świetności w tej szkole, nie?
Dokładnie. Więc jakby kto o zdrowych zmysłach wysłał Wednesday i Pugsley'a do normalnej szkoły, w sensie znowu z nastolatkami, którzy no, nie traktują ich jako normalnych ludzi, bo umówmy się, nie są jakby w kanonie normalności, tak? E, więc to już było dla mnie takie dlaczego. No i jakby cała fabuła tutaj y, buduje się, opiera na tym, że Wednesday ma konflikt z rodzicami, że jakby jest tutaj pokazana jako taka typowa nastolatka, która nie może się dogadać z rodzicami. Dlaczego? Nie wiadomo w sumie. Jakby dlaczego ona się nie może dogadać. Próbują nam tutaj pokazać, że dlatego, że
Tak po prostu obudziła się któregoś dnia i uzna, że nie będę taka jak moja matka.
no tak, że nie będzie taka jak matka, gdzie w sumie no Wednesday zawsze trochę była jak Morticia, w sensie właśnie w tym takim robieniu złych rzeczy, tak? Gdzieś tam.
W sensie, no umówmy się, że tak powiem, Addamsowie to właśnie to była taka przedstawiona nasza rodzina, że tak samo kochali Wednesday, jakby chciała być baletnicą, jak seryjnym mordercą, nie? Więc ten konflikt trochę nie ma sensu.
Dokładnie. No, jakby rozumiem, jakby później właśnie po prostu to się opierało na tym, że Wednesday po prostu nie chce być królową szkoły, tak jak Morticia, spoko. Ale no samo to, że właśnie oni ją gdzieś tam trochę karają za to, że no ona się zachowuje jak Addams, to to nie ma sensu. Gdzie to Pugsley jest trochę taką czarną owcą i on się nie zachowuje jak Addams, nie? No.
Taką sierotę troszkę z niego zrobili.
Tak, taką sierotę. No i Wednesday jakby mocno jest pokazana, że ona no nie ma emocji i uczuć takich ciepłych do innych uczniów, więc no to jest świetnie po prostu zagrane przez Jennę Ortegę, ale to jeszcze też właśnie o aktorstwie porozmawiamy. No, uczniowie.
<laughs> To tak jak już mówiłam, Wednesday jest głównym fokusem, a cała reszta to sobie, wiecie, jest tłem.
Trochę są płascy. Mają bardzo dobre potencjały, szczególnie mi się podoba um, ta Syrena.
Bianka?
Bianka, tak. Szcz- szczególnie myślę, że ma...
Bianka mogła być dobrą postacią, gdyby zabrać trochę czasu drewnianym love interest, a dać innym postaciom.
Tak, nie... Jakby stwierdziliśmy, że niepotrzebny tutaj był jakiś taki trójkąt miłosny, um, bo
Tak, bo ten trójkąt miłosny opierał się na tym, że Wednesday istnieje, a faceci się tam myślą nimi, jak to mnie nie lubisz? Jakim prawem w ogóle?
no tak trochę, trochę to wynikło z niczego, gdzie uważam, że jakby spokojnie mogło, mógłby ten romans,
No. Gdzie Wednesday miała tylko takie, ja chcę tylko znaleźć mordercę, nie?
no ale mógłby jakby, niech sobie już się pojawi ten romans, chociaż to też jest jakby, zaczynamy od tego, że Wednesday po prostu nie potrafi czuć sympatii do innych ludzi, a już ją ładujemy w romans.
Więc powinno to zająć przynajmniej parę sezonów ładnie się budować gdzieś tam, powoli odblokowywać kolejne głębie emocji Wednesday, aż dojdziemy do czegoś, nie?
O przyjaźni, tak. Mhm. A jak już, no to po prostu już niech ma tego jednego chłopa, do którego mogłaby coś poczuć, a nie nagle wrzucamy jej dwóch, którzy za nią ganiają, to to trochę takie niefajne. Um, więc no te postacie drugoplanowe mogłyby być troszkę lepsze. E, no a całość jakby taka, y, taki wątek, co tam się dzieje, no to właśnie Wednesday szuka mordercy, no to pytanie, dlaczego Wednesday nie jest mordercą?
<laughs>
Więc jakby Wednesday bardzo jakby no, zachowuje się tam jak ona w sumie tylko w tych takich momentach bardzo takich właśnie, że ona nie jest emocjonalna, ale pod kątem takim, że nie wiem, że robi jakieś rzeczy, że to...
Hmm. Czyli, że tak powiem, na powierzchni jest sobą, a pod spodem jest właśnie taką typową damską, główną postacią tej dramy, nie?
Nastolatką. Tak. Czyli nie robi jakichś rzeczy, jak nie wiem, odcinanie właśnie gilotyną e, czegoś, tak? Więc no mało jest takich scen, gdzie ona się faktycznie właśnie zachowuje jak, jak ta Wednesday, którą znamy z, z starych po prostu e, seriali czy, czy filmów. E, aktorsko.
Yy, aktorsko, no to no Wednesday, yy, <laughs> jak we wszystkich Wednesday świetna.
Jenna jest świetna. Po prostu cudowna. Kocham jej mimikę twarzy, a raczej jej brak. E, tej kości policzka. Oni robią taki make-up jej tam zrobili, że ona taka po prostu młoda Morticia właśnie, nie?
Hmm.
Wygląda przecudownie, jakby gra rewelacyjnie.
Hmm.
Um, I no tutaj nasze oczywiście ulubione kultowe momenty, no to to jest jej taniec, który sama gdzieś tam Jenna um, zachoreografowała.
Hmm.
I ja kocham ten moment, jak ona gra na wiolonczeli na dachu.
Hmm.
To po prostu jest też takie, o, cudowne. Tak, muzyka też jest w ogóle świetna w tym serialu. Um, a rodzina Addamsów?
Nie bardzo.
Nie bardzo. Jeszcze jak na przykład mi osobiście nie przeszkadza Gomez, choć on jest bardziej komiksowy, gdzie też wolę tego filmowego, to uważam, że nawet jest okej, w sensie, że no oni mają być przerysowani, oczywiście.
Hmm. Hmm.
Um,
Tak, no ale tak jak już tutaj mówiliśmy, to oni, że tak powiem, aktorzy, <clears throat> mam wrażenie, że bardzo się starają i przez to im to nie wychodzi.
tak.
<clears throat> Przepraszam.
Ale no jakbym miała wybierać z ich dwójki, no to wolę Gomeza, bo on jakby jeszcze starał się pokazać tego po prostu kochającego, wspierającego ojca.
Tak, no, ale tak. Jeśli wiecie, to są po prostu takie postacie, że mam wrażenie, że aktorzy powinni się trochę z nimi bawić, a bardzo próbowali i im to nie wyszło przez to.
Mhm.
<laughs>
No szczególnie mi nie podeszła Catherine Zeta-Jones, ona jest okropna w tej roli.
Tak, ona wyszło.
Jak jakby nie mam nic do aktorki, to tutaj jest po prostu taką starą mimozą.
Mm.
Ona...
Tak, jak to uznaliśmy, że to jest emerytowana aktorka operowa, która bardzo próbuje się trzymać swojej świetności i jej to nie wychodzi.
Tak, no ja jakby...
I tak samo właśnie gra Morticia, jakby to była jakaś tam rola, a no nie właśnie tak.
No, a nie postać. W sensie, że właśnie, że to jest jakby bardzo teatralnie to gra i jakby ja wiem, że jakby Morticia ma być trochę teatralna, ale tu jakby ty za bardzo się starała, tu nie o to chodzi.
No. No.
Nie, no jest taką po prostu pudernicą wyniosłą.
No.
Okropna jest w tej roli. A Pugsley jest w sumie nawet cute, ale mało go po prostu było.
No.
No, a jeszcze jest przecież wujek um, Fester.
A wujek, wujek też był dla mnie taki sztuczny trochę.
Nie, to mi się na przykład podobał Fester.
Też się stało, że...
Ale umówmy się, najlepszą postacią po prostu całego serialu jest Rąsia.
Tak, Rosia.
O, Rąsia.
Odcięta ręka miała więcej, że tak powiem, tutaj charakteru niż postać drugoplanowa, więc to mam dużo może powiedzieć o, o tym serialu.
Tak. Tak, tak. Tak, Rąsia była najlepszą postacią drugoplanową. Wzbudzała bardzo dużo emocji i była po prostu tak. świetnym przyjacielem. Więc tak, i ja też uważam, że chapeau bas dla Gwendolyn, która grała dyrektorkę, bo dyrektorka też jest fajną postacią. E, uważam, że nawet lepsza, e, no może tutaj nie będę robić jakichś spoilerów, e, bo może ktoś nie oglądał jeszcze.
<laughs> Jak nie oglądaliście, to nie wiem, gdzie żyjecie. No, więc takie, no nawet nam się podobało, w sensie bardziej właśnie, bo to klimat, bo jest ładnie wykonane, bo Jenna, a tak raczej, no, no, że jest tam dużo takich rzeczy, które można poprawić. Widać, że jakby jest taki potencjał właśnie dla tych postaci drugoplanowych i to pewnie będzie pociągnięte w kolejnych sezonach. Mam nadzieję, że właśnie bardziej, miejmy tam taką nadzieję.
Miejmy nadzieję.
No, mm, a no cała jakby główna zagadka, czy była do rozkminiania? Myślę, że była, ale mimo wszystko jakby dużo było takich zmyłek wrzucanych ciekawych.
Hmm. Jeszcze trzeba powiedzieć za okropny C G I. <laughs> Po prostu, znaczy ten serial miał budżet na pewno, ten serial miał duży budżet, a C G I jest wilkołak i potwór to...
Ale co, wilkołak ci się nie podobał? Potwór jest straszny.
Nie, i, i no mówię, danie wilkołakowi kolorowej fryzury też mnie bolało ciężko.
A nie, to mnie, mnie to rozbawiło.
Ciężko mnie bolało.
Znaczy, no mi się potwór nie podobał. Wilkołak jeszcze jak cię mogę.
Nie wiem, powiem Ci, że jakoś zmierzch, nie żebym widziała te filmy, może widziałam raz czy dwa razy w życiu, ale jakoś tak mnie skrzywił, że wilkołaki lubię po prostu jako duże wilki. Nie lubię, jak próbują kombinować za bardzo, zwłaszcza, że to wygląda jak tygrys szablozębny, szczerze mówiąc.
Aha. No trochę tak, no, ale nie, no mi się najbardziej jakby mm, główny potwór nie podobał. No, wyglądał...
No, też taki... Wiesz, wiesz jak te zabawki, które ściskasz, ściskasz im oczy wychodzą?
I to trochę jak Frankenstein. Tak.
Dokładnie tak wyglądały.
No. Ale podobał mi się jakby cały jakby ten wątek mm, tego, kim on jest, co to jest, w sensie, że jakie to jest stworzenie.
Tak, aczkolwiek mogli to też, że tak powiem, troszkę fajniej byłoby to pociągnąć, jakby <laughs> się trochę spoilerowo, jakby jednak postać nie była tego świadoma, co robi.
Tak, tak, no, no, to byłoby ciekawsze.
Byłoby to trochę więcej głębi, a nie zrobić takie kartonowego trochę, wiesz.
Mhm. Znaczy, no, jakby na sam...
Jezu, kartonowego.
No, no tak, no nie będziemy tutaj, mówię, dużo spoilerować.
Tak, możemy jeszcze wspomnieć, że Eugene też był bardzo świetną postacią, bo go troszkę pominęłyśmy.
Tak, Eugene, kochany!
On był bardzo cute i był właśnie jedną z fajniejszych postaci drugoplanowych, no.
Tak. No i on w sumie był bardziej jakby właśnie tym dziwolągiem w szkole dla dziwolągów niż Wednesday, bo dlaczego Wednesday była dziwna?
No.
Bo się ubierała na czarno? Jakby...
Dokładnie i to jest takie, już nie jest to pierwszy serial czy coś, gdzie widzę, gdzie wszyscy uważają, że postać jest jakaś dziwna, bo się na czarno ubiera. Ja takie, kto to pisze?
No. No, jakby, no okej, że jakby nie, nie była bardzo...
Wiesz, czy ktoś widział nastolatków, kto to pisał?
Że nie była bardzo emocjonalna, ale jakby, no nie każdy jest, jakby, no introwertycy nie...
Hmm. Sorry, ale każdy ma takiego dzieciaka w klasie, który się ubiera na czarno i siedzi sam i z nikim nie rozmawia, nie?
No tak, i to, i to jakby to nie, zna, nie oznacza, że on jest jakiś nienormalny.
I nikt się na niego nie patrzy tak.
No, bo właśnie jakby ona robiła takie rzeczy, jak właśnie Addams, tak, że jakby robiła takie dziwne odpały, no to rozumiem, tak, ale ona nic takiego nie robiła, więc Eugene był, no chociaż on też nie był dziwny, no.
No. No. No. Aczkolwiek no właśnie tutaj trzeba zaznaczyć, że też ta cała szkoła dla dzieci tam jakichś nadprzyrodzonych, a bardzo jest to tak też potraktowane, w sensie to jest tło, nie ma za bardzo wyjaśnione ani kto tam kim jest, ile tam istnieje, co robi, ani nie ma żadnych tarć, że tak powiem, w związku z tym, że mogliby wykorzystywać te moce trochę są, a, a, a no, oni są.
Tak. Co robi, tak, mhm. No, oni po prostu są. Oni po prostu są, mają mało relacji z Wednesday, a nagle wszyscy jej pomagają, no więc to jest naprawdę do, do dopracowania.
No. Na początku jej nie lubią, potem Wednesday im mówi, że jesteście e, bardzo nie cool i nagle wszyscy ją <laughs>
Tak. Ale mimo wszystko jakby uważam, że warto obejrzeć i liczmy na to, że drugi sezon będzie fajniejszy.
Put your Christmas sweater on, it's got to be done.
Zbieramy się właśnie na wrocławskie Targi Książek i na jarmark świąteczny. Du, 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 du.
I właśnie wróciłam z targów, już jestem w domku, odstawiliśmy Judytę. E, szczerze to byłyśmy trochę zaskoczone, że w tym roku we Wrocławiu było też tak bardzo dużo ludzi, bo w zeszłym e, to były naprawdę pustki. Pamiętam, że to były nasze pierwsze targi i jakby spodziewałyśmy się czegoś więcej, a właśnie na hali stulecia e, jakby te wszystkie stanowiska wyglądają trochę jak kioski, co już pewno zresztą widzieliście. No i tam wtedy było bardzo jakby tak pusto. A dzisiaj były naprawdę tłumy. Znaczy wiadomo, to nie były Krakowie jak w Krakowie czy jak w Poznaniu, ale no było dosyć ciasno, no bo hala stulecia też nie jest wcale jakaś taka e, ogromna. E, oczywiście najdłuższe kolejki były do zaksiążkowanych, do e, e, autorek z wydawnictwa e, z grupy Helion, między innymi Pizgacz, e, czy no, do pani Anety Jadowskiej, więc właśnie my też byłyśmy na spotkaniu z panią Anetą, jakby nie mogłyśmy przegapić, ale po autograf już niestety nie stałyśmy ze względu na to, że no jak wiecie, zawsze to tak jest, że jak się idzie ze spotkania na autografy, to się dzieje w dwóch różnych miejscach i no po prostu fizycznie nie jesteście w stanie ustawić się szybko w kolejkę, bo ta kolejka już po prostu się ustawia, jak wy jesteście na spotkaniu, więc no musielibyśmy stać koło godziny, a nie byłyśmy same, bo był jeszcze mój Karol, była jego mama, także już nie chcieliśmy po prostu stać w tej kolejce tyle. No a trochę szkoda mi, no ale jeszcze jakby będzie okazja, bo oczywiście korzystając z promocji S Q N trzy za dwa, którą zawsze mają na targach, no to kupiłam już trzy ostatnie tomy Dory Wilk. Jeśli nie znacie okładek, to Wam pokażę. One są przepiękne, oczywiście z ilustracjami pani Magdaleny Babińskiej.
Teraz była też taka fajna promka, że jak kupowaliście na przykład koźlaczki, to dostawaliście też plakat. No ale ja już mam koźlaczki ten, więc, więc w sumie mm, za dużo też nie kupiłyśmy, bo poza tym to ja skorzystałam sobie jeszcze też z tego, że pani Anna Schumacher była przy wydawnictwie Mięta, przy stanowisku wydawnictwa Mięta i podpisywała właśnie, to jest bodajże jakby nowe wydanie tej książki, Słowodzicielka, a mnie to bardzo zaintrygowało, bo gdzieś tam czytałam już na Lubimy Czytać, że jest to jakby książka, w której bohaterowie szukają fabuły, i taka typowa przygodówka, także bardzo mnie zainteresowała. No i tutaj faktycznie udało mi się um, zdobyć pieczątkę i autograf pani Ani. Także no, skorzystałam po prostu z tego właśnie, że była. I to są w sumie wszystkie nasze <laughs> zdobycze. Bo później jeszcze byliśmy na jarmarku świątecznym, ale też dosłownie przez chwilę, bo jak pewnie już też widzieliście, były straszne tłumy. Mi osobiście jakby tłumy nie przeszkadzają aż tak, bo ja wtedy dostaję takiego kopa adrenaliny, wiecie, jak na przykład byliście kiedyś w pogo, to to jest mniej więcej dla mnie to samo, że po prostu wpadacie, jej, są tłumy, jest fajnie, wszyscy się bawimy, bo wszyscy tu przyszliśmy po to samo, no ale na przykład Judyta nie lubi <laughs> tego, jak wszyscy dookoła ją gdzieś macają, dotykają. No, mój Karol też nie przepada za tłumami, no Karola mama była pierwszy raz, także ona też była po prostu w szoku, ile jest ludzi. No i było trochę gorąco, jednak wybieranie swetra to było przegięcie, ale przynajmniej dzięki temu sweterkowi i mojej cudnej opasce zostałam, myślę, zapamiętana przez Anitę z Book Reviews by Anita, bo w końcu udało mi się ją poznać. Bardzo serdecznie Cię pozdrawiam, choć pewnie tego nie oglądasz. Więc pochwaliła mój strój, było mi bardzo miło, być może pojawi się na chwilkę w jej vlogu na przebitce, więc Boże, czekam. I tak samo myślę, że po prostu u pani Anety Jadowskiej, jak zadałam pytanie, to też został pochwalony mój, mój strój, także no kocham ten sweterek, on jest taki, wiecie, obciachowo babcino-świąteczny z lumpa. No, także, no ale było mi bardzo gorąco. No i to chyba tyle w sumie z takich przeżyć. Widziałam trochę tam jeszcze influencerów, ale już, że tak powiem, też nie do wszystkich podchodziłam, bo jednak nie chciałam, tak jak mówię, żeby Karol z jego mamą za długo też gdzieś tam czekali. Więc po prostu to były chyba najszybsze nasze targi ever. No, a no mówię, po podpisy do pani Jadowskiej jeszcze pewnie nieraz mi się uda podejść.
A więc Judyta robi mały w sumie unpacking i haul zakupowy, ponieważ byłam na shopach i tutaj też pozamawiałam prezenty dla dzieciów, czyli dla naszych, moich i Karola chrześniaków i jeszcze jakieś tam sobie graty świąteczne. Judycie nic nie kupiłam, może jak będzie grzeczna, to dam jej jedną parę skarpetków. Więc najpierw są prezenty dla mojej chrześnicy.
Ja to tylko tania siła robocza.
A tam Hektorki próbuje się dobrać do reklamówki. Hektorki nie ma nic dla ciebie.
Jak to? Ja nie jestem twój chrześniak.
W sumie jest, ale on dostanie później pod choinką. A dla Zuzi kupiłam jakby dwa takie dzielone prezenty, żeby było coś na Mikołaja i coś na pod choinkę. Więc to jest na Mikołajki. Gra planszowa, pełny kurnik. Nie mam pojęcia, o co w niej chodzi, ale ludzie polecali. I do tego takie jakieś tutaj naklejki, kolorowanki z LOL Surprise. To jest na topie teraz. Mi nam osobiście się nie podobają zbytnio te lalki. No ale cóż, każdy ma jakby swój hype. No i tutaj pod choinkę właśnie lalka LOL Surprise. Już jej jedną kupiłam w tamtym roku. Mam nadzieję, że takiej jeszcze nie ma.
Chloe Pepper.
Chloe Pepper. Znaczy to jest nawet cute, myślę, że nie jest taka najgorsza.
Hmm. Gdyby nie miała tych ogromnych oczu.
No to jest teraz taka moda, no.
No wiem.
Dobrze, to tutaj możesz wyciągnąć dla Kajtka prezentu. I zdalnie sterowany, co to jest?
Lamborghini.
Sesto Elemento. <laughs> E, tak, no bo kupowaliśmy mu zawsze takie jakieś na dużych kółkach, takie wiesz, takie bardziej jak na tych takich monster truckach, tak, więc stwierdziliśmy, że może teraz coś bardziej fancy.
Aha. Monster Truck. Batmobile.
Batmobile taki, no. Nie wiem, czy mu się spodoba, I hope. Okej, także teraz rzeczy, które kupiłam dla siebie. Bo czemu by nie? Koszuli, nowiuszki koszuli. Sinsay, za całe chyba cztery dychu. Ciastki. Była jeszcze gdzieś taka biała z pieskami, ale nie było jej na sklepie.
Ejjo.
Niestety. I w ogóle apeluję, że Sinsay ma coraz mniejszą rozmiarówkę.
Tak jest.
Ale mieli piękny zestaw skarpetek. Siedem par, moi drodzy, za y, trzydzieści złotych. I jest bardzo dużo ładnych napisów. Nie, fajne są.
No.
Gdzie siedmiopak, kurczę, to się rzadko zdarza.
Może są słabej jakości.
No może, nie wiem. Właśnie mi się przetarły moje z Baby Yodą z Primarka, a one mają ile? Trzy miesiące?
Mm.
No. Są cute. Każda parka na inny. Oj, czekaj. Silent Night.
Tak. I mamy iść.
I co to jest? Nie widzę. Jingle Ladies?
Tak.
Uuu, nice. I coś tam jest jeszcze, drogi Mikołaju, takiego sobie Mikołaja zrobiłam. Dobrze, że Karol nie widział wszystkiego. <laughs> A tam mam próbki chyba z ziai już, no. Więc tutaj są świąteczne kremiki z ziai. Podpatrzyłam u Patrycji.
Czemu nie ma świątecznych opakowań? Lepiej by się sprzedało na pewno.
No nie wiem, ale tam jest słony karmel. Tu jest y, orzech w mlecznej czekoladzie i to jest y, balsam. I jeszcze drugi kremik do rąk i to też są orzechy w mlecznej czekoladzie. Wsiąknij, jak ładnie pachną. Uuu. I kosztują całe chyba dziewięć złotych te kremy, a balsam chyba trzynaście, więc myślę, że całkiem nieźle. Popatrz, który ci lepiej pachnie. Czy nie czuć tak?
Aaaa!
O, to ja mogę chcieć. Widzisz, możesz sobie pociapnąć jeden i drugi. Uważaj, żeby nie wyszczelił.
Nie wiem, tam chyba mocniej.
Być może. Bo napaliłam się na pierniczowe, ale pierniczowe w ogóle bardzo słabo pachną. Bansuj, jest godzina piąta trzydzieści, a ty idziesz do pracy. Jej! I my, świąteczne elfy. Du, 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 du. A oto nasz choinek, którego zakupiłyśmy do pracy, żeby było ładnie. I ciasteczka, bo dzisiaj są Mikołajki. Prezencik! Dostałam od koleżanki z pracy z woskami do kominka. Zobaczcie, jak są pięknie zapakowane. Ona je robi własnoręcznie. Mm, ale pachną. O matko. Nie wiem, czy będziecie widzieć jakby formy. Później gdzieś tam je pewnie wypakuję, to yy, zrobię Wam przebitki, ale są to ciastki yy, i laski Mikołaja. O, tutaj mam pojedyncze, to Wam pokażę, bo to są w różnych kolorkach i, i w różnych zapachach. O, ale pachnie choinką. O, laska i ciastek. Nawet ma buźkę. Mm, proszę się tu fokusować. I jeszcze dostałam jedno takie zawiniątko. O, a tutaj mam jeszcze jakąś czekoladkę chyba z tego co widzę. Kostki czekolady. I te takie No to takie, takie kulki, bo jak to się nazywa? Takie bąbelki, cztery, one też są mega popularne właśnie w robieniu świeczuszek, także bardzo się cieszę. Jezu, jak to pachnie wszystko. Ale ładnie to wygląda i szkoda tego palić. Um, pokażę Wam jeszcze, co sobie kupiłam w Sinsayu. Ja nie mogę po prostu się obyć na święta bez świątecznej biżuterii, więc sobie zamówiłam takie kolczyki, mimo że oczywiście już mam jakieś kolczyki świąteczne. I jeszcze taki cały zestawik, bo takich nigdy za wiele. Tadadam. I wezmę Was jeszcze do kuchni, to Wam pokażę, co sobie kupiłam do kuchni. O takie osłoiczki, jeden właśnie w laski z laskami cynamonu, a drugi w jelonki i tam sobie dałam suszone mandarynki. A na górze jest krasnal. Jeszcze koło niego dam jakąś roślinkę, myślę, z czasem.
A więc jak widzicie, dochodzimy do końca tego vloga. Widzimy się dość niedługo w następnym, już bardziej takim świątecznym, wigilijnym, prezenty i te sprawy, dekoracje.
Pewnie jakieś przybitki z naszych świąt zobaczycie. E, oczywiście dalej będziemy buszować zapewne po sklepach ze świątecznymi gadżetami, także widzimy się niedługo. Pa!
Pa!